O, moi mili, patrzcie się, co tutaj wyszło. Dobra, słuchajcie, jest kurczę temat taki, leśny bardziej. Yy, nie ma oczywiście tu nic, ale nie ma, nie ma, a tu nagle coś jest. O, oczywiście rękawic zapomniałem, także będzie dzisiaj tak. Piękna czerwona P L dziewięć siedem, ale kurde, czerwień, powiem wam. Mamy obrączkę oczywiście gołębią. O. Także jest to pierwszy fant dzisiaj. Może ostatni, bo już długo chodzę i <laughs> nic. Dobra, lecę. Aha, no jeszcze śmieci są, nie? Ale to śmieci, to śmieci, dobra. Jakiś fajny sygnał pod drzewkiem. Piękny. O! A ja mam puszkę. Kurde. Zobaczcie. Konserwa. Konserwa rybna chyba. Super fant. O, pomidory. W sosie pomidorowym, kurde. Taki temat. Kolejny dołek. Jak widzicie, cyfra numer osiem. Z czegoś to nie wiem, aluminium chyba jest. Do odbijania czegoś, czy nabijania na coś. Może tu na drzewa leśni ludzie nabijali. Kurde, ale powiem wam naprawdę, bez rękawic się czuję, jakbym, nie, nie wiem, kuźwa, bez spodni wyszedł do lasu. Dobra, lecimy dalej.
Dobra, jest pierwsze ciekawsze znalezisko. O, czyli co, klapka od fajki. A nagrywam właśnie inną kamerą, bo mam wrażenie, że tam jest jakiś jakby głowa, wzór taki, albo to tak wgnieciony i taki sprawia po prostu wrażenie. Jak myślicie, co to jest tam? Nawet tu dobrze nie widzę. Trudno powiedzieć. O, spróbuję bliżej. Jest tam ta twarz, czy tylko się zdaje?
Może się zdaje tylko. Taki teren, kurczę. I lecę dalej.
Na razie wypad taki sobie. No ja już tu widzę ten piękny sygnał, że to będzie, słuchajcie, moneta dziesięć groszy. Zdawało mi się, że będą co najmniej dwie. No, zobaczymy. Nie, widocznie ta jedna się komuś wysypała. No jedna. Dobra. Żelazo. Dobra, lecę dalej. O, gołębia obrączka. Ja patyczek wezmę tradycyjnie. Przepcham. Trochę starsza. Coś tu na niej jest, ale co tutaj jest? To już widać na pewno na zdjęciu, tak w miarę. Dobra. Co by to był wy, za wypad bez obrączki w lesie? Bo bez dwóch co najmniej. Dobra, słuchajcie, się zwijam tutaj. Za bardzo nie, nie było dzisiaj nic, żeby coś pokazać ciekawego, także będzie film klejony chyba. Jeszcze gdzieś w innym terenie na pewno. Szkoda, kurczę. Jakaś tam obrączka, jakieś tam badziewie, dobra. Także nie będę przedłużał. I następny odcinek. Lecimy. No i siup. Mamy kolejny film, kolejny odcinek. Tu taki fajny staw jest. Pamiętacie, jak mówiłem o tych łyżkach? Że jak łyżki to łyżki? No to proszę bardzo. Słuchajcie, pierwszy dołek w tym lasku. I mamy o. O. Także mówiłem, łyżki to będą łyżki teraz. No i lecimy dalej. Już nie będę się tutaj rozwodził nad tą łyżką pękniętą. Szkoda, że pęknięta. I lecimy. Tym razem jest taka mała klamerka. Hop i siup i wyszła klamerka. Nie wiadomo od czego. O.
Dobra. O, moi mili, patrzcie się, co tutaj wyszło. Co tutaj wyszło, kurczę. Dzwoneczek. Klepię go o drzewo. Tu w środku był nawet... O, tutaj. Nie no, fajny fancior, kurde. Wyszedł, kurde, patrzcie się. O, tu była ta jego dusza. Ale się rozwaliła, nie? Kurde, no piękna sprawa. To jest to właśnie. Kurde, dawno dzwonka, już nie pamiętam kiedy znalazłem. No dobra. Lecimy dalej. Mówię, musi być moneta, ale to nie będzie moneta. O. Kurde, o, ale jakieś, jakieś wzory ten guzik ma. Jakaś kurczę gwiazda, czy co to jest? Na zdjęciu już widać dobrze. Nie chcę tu trzeć, kurczę. No dobra, taki guzik mamy. Powiem wam, ziemia wilgotna, mokro, jak w tropikach, kurde, lało cały dzień wczoraj. Film jest łączony i będzie tak z przerwą jednodniową. Dół wykopałem niezły za tym guzikiem i go trzeba zakopać, nie? Dobra, chodzę już długo, chodzimy, chodzę, nie wiem jak to powiedzieć tu. I co my tu mamy? Czy to będzie arsenowy guzik, czy nie arsenowy? Słuchajcie, trudno powiedzieć. Z tej strony wygląda fajnie, ale tu trzeba, trzeba będzie po prostu umyć to. Monet dalej nie ma. Ciekawe, co to wyjdzie z, tej, z, tej, z tego nalotu. Czy coś w ogóle wyjdzie. Bo tutaj widzę, jakby to miałby z, na arseniaka, kurczę, startował. Dobra. Lecę dalej.
O kurde. Borowik ceglasty, czy jak na niego mówią? Kurde, tu jest następny. Ślimaki sobie urzędują. Fantów brak. No i dobra. Tadadam, słuchajcie, fanfary niech biją. Coś na wierzchu okrągłe leży. A, to ta dziesiątka, co ja jej nie lubię. Z peryly. Albo, albo i nie peryly, nie wiem, czy to już było po transformacji, czy nie. W każdym bądź razie mamy monetę pierwszą. Zobaczmy, czy się nie zgubiło więcej. Nie, niestety tylko ta jedna. No i dobra, jest moneta, teraz będzie lepiej.
Nie muszę mówić, co jest, bo młoteczek taki mały, ale mało skrodowany. Właściwie, kurczę, trzonek zakładać i używać tylko. Będziemy zaraz kończyć, bo dzisiaj chodzę z kolegą. Nie mówiłem wcześniej. I po prostu szkoda, że dzisiaj słabo z monetami jest znowu. Jakiś tam P R L, jakieś grosze współczesne, ale to nawet nie pokazywałem, nie nagrywałem tego. Ale słuchajcie, przecież liczy się wypad. W takich pięknych okolicznościach przyrody to tylko łazić.
A, słuchajcie, młotek był gdzieś tu. Tu mam jakiś fajny sygnał miałem. Nie będzie to chyba moneta, ale jest coś okrągłego, słuchajcie.
Co to będzie? A może moneta? O, moniak się trafił, kurde, słuchajcie. Co za monetkę mam? Yy, pewnie jakiś pryly. Ale tak obklejony. Co to jest, kurczę? O, już widzę dziesiątkę. Czyli mamy dziesięć złotych. A czekajcie, bo muszę drugiej ręki użyć na chwilę. O. Czy to jest Prus? dziesięć. Tak, to jest Prusik. Prusik, kurczę. A, ząg z rękawicą się zrobił. Trzeba będzie nowe kupić. No wstyd z takimi chodzić, kurczę. Zaraz zobaczymy to miejsce. Czy więcej coś nie ma?
Czy tutaj nie ma więcej tych monet? Nie ma. Dobra. Trafiła się jedna, lecimy dalej. Dobra, słuchajcie, było to co było. Widzieliście. Dzwonek fant dnia. Ktoś z tyłu za mną patrzy się na mnie, ale dobra. Yy, także fanty takie były, jakie widzieliście na tych zdjęciach już. Monet nie było, nie licząc tych P R L-i. Też coś miałeś? Jednego P R L-a. Szkoda, że fenoli nie ma, no ale nie zawsze muszą być też, nie? Tak jak ostatnio wyrypało tam dziesięć czy dwanaście, to teraz nie ma żadnej. Także ja dziękuję za to, że oglądaliście ten film. Pozdrawiam oczywiście wszystkich i do następnego. Cześć.